Dzień dobry, dzień dobry. W niedzielę 18 sierpnia. My tutaj sobie jesteśmy na śniadanku. W tradycyjnym od 3 dni składzie. Patryczek jeszcze śpi, więc tam Agnieszka z nim jest. Zaraz się zamienimy. A my już po śniadaniu. Agnieszka też nam dołączyła po chwili, a teraz standardowo plac zabaw tutaj mamy. Tutaj już pani przygotowuje basen, ale my idziemy do kościoła zaraz i opuszczamy już tutaj budynek, w którym mieszkaliśmy. O, tu już nasz samochodzik się pakuje. No, także miło było, tydzień tu spędziliśmy. Tutaj Oliwia do nas dołącza, Patryczek jej pomaga schodzić. O, proszę, idą się bawić kuzyni.
Chleb rozmnożył, Panie, byśmy
Chociaż na zewnątrz gorąco jest, to jednak Patryczek postanowił, że tu jeszcze chce na świetlicę przyjść troszeczkę. <laughs> To przed chwilą puzzle układaliśmy, ale ułożyliśmy do połowy, już Patryś nie chce. Jeszcze niecierpliwość czterolatka niespełna. No i gramy z Patrysiem w bilard. Patryś gra tak jak umie. No. Okidoki. No i my już opuszczamy Dąbki. No, Patryś to nawet machał przed chwilą. No, nawet tutaj nie byliśmy. Tyle atrakcji było, że nie wszędzie. <laughs> Tak, zamki. Ale nie byłeś na zamkach, ale chyba ci się nie nudziło przez tych parę dni.
Miałeś basen i morze.
Tak. A my tutaj dotarliśmy do Koszalina. Jesteśmy tutaj na rynku. Patryczek goni trochę za gołębiami. Tak wygląda rynek staromiejski w Koszalinie. A Patryś ma tutaj radość z innymi dziećmi. Biega w tej we w te. No i dotarła Agnieszka, jest Patryczek już wykąpany i przebrany nawet.
Tak, to już było klapo-klapo?
Proszę, tu ręcznik, tu wszystko. Mnóstwo dzieci tu się bawi w tym momencie.
Było zimno, tak?
No chyba ze 20, a może i z 30.
Bo zimno było.
No.
Było zimno.
Dobrze, idziemy teraz na obiad coś zjeść. No i my na niedzielny obiad idziemy tutaj do restauracji Kowal. Jest restauracja i mikrobrowar jednocześnie. Tu mamy sprawy, które serwują.
No zobaczymy. No i wchodzimy do środka. Proszę, jaki browar, nie wiem, czy to widać. Tu jakieś stare kadzie, rury, kadzie, butelki, jakieś maszyny, beczki. No klimatycznie jest. Idziemy dalej. Tu nas wita pan z kuflem jeszcze. O, proszę. Oczywiście to nic dla mnie, ale tu już widzę Łukaszowi ślinka pociekła. Mięsa. O, browary, proszę, to popularne jest to piwo irlandzkie, widzę. Bo jest i ciemne, i smakowe. Super, super, super. Tak wygląda ta restauracja. My sobie siadamy tutaj. O, mamy menu. Kowal, wyjątkowy mikrobrowar. Tydzień promocji. Dobrze, coś sobie wybierzemy zaraz. Burgery, steki, drinki.
Patrz, mają tu twoje irlandzkie piwa nawet zielone.
No, właśnie mówiłem, tam całą szafę mają tego, obok tego mięsa tam. Tutaj proszę, jest piw smakowych, jest irlandzkie ciemne, irlandzkie zielone, irlandzkie truskawkowe, irlandzkie wiśniowe, irlandzkie czekoladowe, irlandzkie jagodowe. Tutaj lubią irlandzkie. No i tutaj nam weszły nasze rzeczy. Tu sprawy dla Łukasza, Angelika, Oliwka, Patryczek, no tu rosołek i tu z Agnieszką je sobie. I dla mnie taki podpłomyk wegetariański. No i my już opuściliśmy Koszalin i jedziemy do Ciechocinka. Mamy przerwę w Człuchowie, wracamy już. Jest McDonald's, jest zjeżdżalnia, Patryś tutaj szaleje gdzieś. Jesteśmy na autostradzie, na A1. No, teraz przejedziemy parę metrów i za chwilę znowu będziemy stali. Mamy do przejechania jakieś 6 km i to nam zajmie pół godziny. Czyli prawie że z prędkością pieszego. No już jest po 10, przez te korki na autostradzie my dojechaliśmy do domku, w którym będziemy nocować. No, do hoteliku pensjonatu. Łukasz już tu jest, bo przed nami dotarł. Mieszkamy tutaj, zdaje się, sami. Dzisiaj to jest dębowy dworek w Ciechocinku. O, pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda. Nikogo tutaj oprócz nas nie ma. To jest z reguły takie miejsce na wesela, na imprezy, na takie, prawda, sprawy. No, także dzisiaj tylko my jesteśmy. Chyba nawet właściciel sobie pojechał do domu. Więc cały ten hotel jakby jest dla nas. O. Proszę, jakie oświetlenie.
Łukasz z Angeliką ma pokój numer 2, a my tutaj mamy pokój numer 6. No już tam jesteśmy rozpakowani w środku, więc niespodzianki nie będzie, ale tak, żeby pokazać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O,
Patrysiu, gdzie jest twoje łóżeczko? Pokaż.
już bałagan jest zrobiony.
Tutaj będziesz spał, tak?
<laughs> Patryś ucieszony.
Patrysiu już sobie wybrał łóżeczko.
Tutaj sobie. Tak, miał tutaj z Agnieszką spać. Miało być łóżko podwójne dla Patrysia i Agnieszki. No a ja jak zwykle oddzielnie. Ale widzę,
O, pomału.
nie tak wszystko idzie. Dobrze, jest telewizorek, jakiś czajniczek, herbatki.
Zobaczymy łazienkę. No. Prysznic.
Jest prysznic.
Ale wszystko nowe. Pachnie nowością.
No i elegancko.
Tak, będziesz się tam zaraz mył.
Tak. Dobrze.
Tak? Będziesz się mył?
To tylko na jedną noc tutaj jesteśmy.
A to nie wiem, czy to jest klimatyzacja, czy temperatura, ale nie widzę nigdzie, żeby ustawił.
Zaraz to ustawimy.